Fotografujemy, zależnie od aparatu, najczęściej jako szarą kartę, zapisujemy jako wzorzec bieli w Custom White Balance. E, niedogodnością szare, szarej karty, jak każdej innej powierzchni, jest to, że przy świetle mieszanym padających z różnych kierunków, zależnie od tego, pod jakim kątem ją sfotografujemy, inny będzie odcień i inny balans bieli, prawda? Więc te e, różnice są dosyć duże czasami. Przyrząd, który e, Wam proponujemy, to się nazywa C B L Lens i jest oparty na budowie soczewki Fresnela. Jest to taka soczewka, która skupia światła padających z różnych kierunków w jedną wiązkę. Fotografując tego C B L-a, aparat dostaje pełniejszą informację o widmie świetlnym panującym w danym otoczeniu, czyli także o świetle widzialnym i niewidzialnym. I teraz od strony użytkowej. Generalnie trzeba to... Pierwsza zasada jest taka, że żeby to sfotografować, to musi być e, prawidłowa ekspozycja. Najczęściej aparaty nie doświetlają białych powierzchni, więc albo trzeba zba-, e, zmierzyć punktowo pomiar światła, albo po prostu ja mam wprowadzoną na stałą korekcję plus jeden, bo pra-, e, fotografuję w ramach, więc łatwiej mi to później wywoływać, bo, e, nie tracę, nie tracę szczegółów w cieniach.
Wystarczy plus jeden.
U mnie plus jeden, tak. U mnie wys-, ja, to jest kwestia własnego doświadczenia i konkretnego modelu aparatu. Generalnie trzeba to sfotografować, najlepiej na końcu zasięgu ręki, tak żeby światło, które panuje w danym otoczeniu, miało szansę się odbić w tym, prawda? Bo jak ustawimy tutaj, to będzie to niemożliwe. Fotografujemy w zakresie widma, które chcemy zarejestrować, więc jeżeli chodzimy sobie po hali i fotografujemy z daleka wszystkie stoiska, to wystarczy, że staniemy tutaj, e, w korytarzu i zrobimy zdjęcie tego w ten sposób. I wtedy balans bieli, ponieważ jest dużo światła ogólnego, będzie wy, jakby tak uśredniony dla, dla, dla całej hali. Ale w momencie, gdybyśmy chcieli na przykład sfotografować tamtego pana, który stoi przy tych białych, e, e, no, kopertach na stoisku i te koperty są ewidentnie światłem punktowym oświetlone, to tam jest inna temperatura barwowa i trzeba byłoby podejść w tamto miejsce i tam to po prostu sfotografować. Więc zawsze jest taka zasada, że trzeba to fotografować w miejscu, w którym jest reprezentatywnym, w którym chcemy, żeby te kolory były naturalnie oddane. Dla fotografów ślubnych taka rada to jest taka, że, że jak się przychodzi do kościoła, tuż przed uroczystością, jak kościelny zapali wszystkie światła, zanim młodzi wejdą, staje się przy klęczniku, tam gdzie młodzi będą cały czas, strzela się, niezależnie z której strony później będzie się ich fotografowało, czy się w, czy na szerokim kącie później nagle w kadrze pojawi się okno, z którego będzie silne światło, to ona tego nie zarejestruje, jako nie zmieni balansu bieli, bo cały czas będzie ustawiony dla tego miejsca, które nas interesuje i ta suknia powinna być Że tutaj będziemy fotografować to stoisko, więc tu są jakieś oświetlenia.
Kategoria to
Podchodzę tutaj, fotografuję. W przypadku, w przypadku Canona wystarczy, nawet za duży to jest kadr. Przed chwilą fotografowałem. Nikonowcy muszą zmieścić całość, te, całość powierzchni w kadrze. Natomiast Canon wystarczy, że będzie w centralnym punkcie pomiarowym. Ja zrobię z szerszym teraz. I generalnie wezmę na większy ekran. Jest prawidłowo mniej więcej naświetlone, delikatnie niedoświetlone nawet. Ale teraz zapiszemy to jako Custom White Balance. Wchodzimy do menu, w każdym aparacie jest inaczej. W każdym zapisujemy to zdjęcie jako wzorzec. W Nikonie po prostu w momencie fotografowania trzeba przycisnąć White Balance na dłużej. Nie, Nikona nikt nie ma? Nie ma, to nie będę ściemniał. Zrobię jakieś ogólne zdjęcie. Teraz ten sam kadr zrobię fotografując na automatycznym balansie bieli. I na automatycznym balansie bieli zdjęcie wygląda tak, a na Custom White Balance tak. Żeby zobaczyć różnicę, wydaje się, że jest za zimne. Ale jeżeli zobaczycie różnicę, patrzy, ocenia się zawsze trzeba na składowych kolorystycznych R G B. Proszę zobaczyć, jak wygląda. Widać, że tutaj niebieskiego nie ma. Więc w języku angielskim e, producent nazywa to jako system równoważenia barw, kolorów, ponieważ wszystkie składowe są jakby dociągane do równych. Wtedy i, i zdjęcie ma znacznie większą separację kolorów. To jest zdjęcie na automacie zrobione, a to po zbalansowaniu. I widać, że tutaj te kolory są po prostu jest dominantne, jak robicie na automatycznym balansie bieli. Nawet jeżeli robicie zdjęcia w rawach i później można to zmienić, to otwierając rawa macie to, a, a po zbalansowaniu macie to i znacznie mniej pracy zrobicie w J P G, to nieodwracalnie je najpierw trzeba pogorszyć, bo po pierwsze trzeba zdjąć tą żółtą dominantę z wszystkiego, z tego co jest żółte i z tego co nie, nie powinno być żółte. Czyli jeżeli się robi w wysokich czułościach, w zastanym oświetleniu, aparat, matryca daje już jakieś szumy. Jeżeli wy dodatkowo zdejmiecie to żółcień, czyli powiększacie szumy, podwiększacie dziurę jakby w pikselach, prawda? Zdejmujecie. Natomiast jeżeli otworzycie coś takiego, to tutaj na kolorach selektywnych możecie do, dopieścić poszczególne i będziecie pracować tylko na tych kolorach. To jest informacja o przygodach do ustawiania balansu bieli.
Znaczy ja czytałem sobie na, na necie trochę. Chciałem zobaczyć.
A to jest zdjęcie zrobione z tymi ustawieniami. A teraz zrobię to na automacie.
O. I proszę porównać. To jest zdjęcie na automacie, to na predefiniowanym. Ale lepiej to wszystko wygląda, jeżeli się porównuje to na tych, na składowych kolorystycznych. To jest na predefiniowanym, a to na automacie. Widać od razu, że automat, automatyczny balans bieli przy sztucznym oświetleniu obcina niebieskości. A to równoważy nam wszystkie kanały. Generalnie to się nazywa, e, producent to nazywa system równoważenia wszystkich kolorów. Bo, bo, bo to widać na składowych, jakby, że one się wyrównują, nie, nie brakuje żadnej. I ze względu na to, że to jest, nie jest powierzchnia tak jak szara karta, tylko soczewka, więc światło padające z różnych kierunków odbija się i idzie w tą stronę. I pada stąd, odbije się od tej krawędzi, idzie tu. Pada stamtąd od tej, pada stąd. I przy mieszanym świetle to jest po prostu niezastąpione.
Czyli rozumiem, że ja robię zdjęcie sobie na to
Robi pan zdjęcie, no znaczy, jeżeli pan cały czas pracuje w predefiniowalnych ustanowieniach, czyli w Custom White Balance, to po prostu zmienia pan pokój, przechodzi pan do innego pomieszczenia, strzela pan, ma pan w menu wchodzi, za, zapamiętuje pan ostatnią funkcję, set, potwierdza pan, że to jest nowy wzorzec i koniec.
i robimy zdjęcia.
I robimy dalej zdjęcia, to trwa trzy sekundy.
Czyli po prostu nie bierzemy, nie, nie bierzemy, nie ustawiamy tego faktycznie, że po prostu to ma być tam temperatura taka, coś tam, coś tam.
Proszę pana, temperatura jest tylko jedną ze składowych e, e, balansu bieli. E, robił pan czasami w rawach zdjęcia? Robi pan? No to jeżeli pan w rawach otwiera, to wie pan, że ma pan temperaturę i tintę. Drugi suwak, czyli równowagę między czerwienią a zielenią. Więc temperatura jest tylko jedną ze, ze składowych definicji balansu bieli. Nie może pan ustawić tylko na, na temperaturę, a szczególnie jeżeli ma pan różne temperatury barwowe w danym otoczeniu. Ma pan takie żarówki, ma pan halogeny, ma pan jarzeniówki. Jaką temperaturę pan ustawi? Nie ma czegoś takiego jak jedna. Musi pan się zdecydować na którąś. Natomiast jeżeli pan fotografuje to jako wzorzec, to pan po prostu definiuje to widmo świetlne, które panuje w danym otoczeniu. I pan po prostu podaje, jakaś temperatura jest, ale oprócz tego jest to przesunięcie. No bo przecież nawet, nawet w Canonie ma pan oprócz e, tego balansu bieli, gdzie się ustawia e, temperaturę, ma pan jeszcze oto przesunięcie między zielenią a, a, a tym, a bursztynem. To, co pan ma w rawach widoczne, to pan może też tutaj ustawić, ale nikt w to się nie bawi, bo to jest zbyt trudne, bo to można ustawić w warunkach studyjnych, poeksperymentować, ale nie w warunkach reporterskich. W warunkach reporterskich po prostu pan strzela, zapisuje i koniec. I pana nie interesuje nic. A dopiero później, jak pan otwiera R A W, to pan dopiero się dowiaduje, że to była temperatura taka i taka, a przesunięcie w kierunku czerwieni lub zieleni jest tyle.